Celem drugiej ogólnopolskiej konferencji księgowych, biur rachunkowych i przedsiębiorców Konel, zorganizowanej przez Elix, audytorską spółkę z o.o., była odpowiedź na pytanie dotyczące przyszłości zawodu księgowego. Partnerem merytorycznym wydarzenia było Stowarzyszenie Księgowych w Polsce, Oddział Dolnośląski we Wrocławiu.
Niezwykle cenna inicjatywa połączenia księgowych, właścicieli, pracowników biur rachunkowych, włączenie w to Stowarzyszenia Księgowych w Polsce, czyli organizacji, która zrzesza tych, którzy chcą być w tej rachunkowości, to jest podsumowanie. Natomiast co jest nowego? Jaka jest rola księgowego? Jaka jest rola organizacji? Czy prawdą jest, że jest deprecjacja zawodu? Moja teza absolutnie nie. Prestiż będzie wzrastał, nawet jeżeli nie mamy certyfikacji biur rachunkowych, nawet jeżeli każdy może założyć to biuro, ale mamy wyróżniki. Potrafimy się wyróżnić tym, że jesteśmy dobrzy, bo albo mamy certyfikaty do prowadzenia ksiąg rachunkowych jeszcze ministerialne, albo mamy zdobyte własne doświadczenie, albo mamy lojalność klientów, jesteśmy znani, rozpoznawani. To, że dzisiaj jest tutaj tak dużo ludzi, to znaczy, że chcą tu być. Nie będą się tutaj dowiadywali, co się zmieniło w prawie, który w podatku i tak dalej, ale co się zmienia generalnie, jak się na rynku odnaleźć, jak może nie przyciągnąć klienta, ale powiedzieć mu, że jak do mnie przyjdziesz, to na pewno będziesz zadowolony, to będziesz spokojny, to znajdziesz odrobinę więcej czasu na to, żeby nie tylko pracować, ale cieszyć się rodziną, ogrodem i wszystkim, co najlepsze. Myślę, że ta konferencja jest sukcesem już, chociaż to dopiero początek. Są ludzie, którzy będą tu wracali, będą rozmawiali, te rozmowy kuluarowe. Tu każdy do każdego się uśmiecha, rozmawia, nawiązuje kontakty. Jest super.
W dzisiejszych czasach biura rachunkowe zajmują się nie tylko ewidencją, księgowością i sprawozdawczością finansową, ale również doradztwem podatkowym, również kadrami i płacami. I bardzo ważne są takie spotkania, wymiana doświadczeń, pogląd na różne sprawy przez inne ośrodki, przez prawników, doradców podatkowych, a szczególnie przez przedsiębiorców. Bardzo ciekawa jest ta konferencja, bo tu był taki jeden panel, jak nie rozwijać biura rachunkowego, taki przewrotny, który pokazał właśnie no, pewne niedociągnięcia. Tak każde biuro mogłoby zrobić taki rachunek sumienia i zastanowić się, które z tych niedociągnięć u niego występują i je jak najbardziej oczywiście eliminować, żeby prężnie działać. Także bardzo ważna jest współpraca nie tylko z innymi ekspertami, specjalistami, ale też z przedsiębiorcami, bo to dla nich się prowadzi, dla nich się działa, do nich skierowany jest ten biznes, usługowe prowadzenie ksiąg. Także no, bardzo ważne są spostrzeżenia tej drugiej strony, oczekiwania tej drugiej strony. No i nawet takie ukierunkowanie właścicieli biura, pracowników biura, w którym kierunku powinni zmierzać, żeby ta współpraca jak najlepiej się układała, żeby wszystkie strony były zadowolone, żeby wypracować jakiś taki bardzo dobry model współpracy. Stowarzyszenie Księgowych w Polsce zrzesza ogromną liczbę księgowych. Pomaga, wspomaga, różne są w ramach działalności statutowej odczyty prowadzone, konsultacje. Także no, przynależność do takiej organizacji dużo rzeczywiście pomaga. Taki księgowy, tak jak pani wspomniała, przy tym natłoku, ogromie ilości tych spraw, zmiany przepisów i tak dalej, czuje się taki zaopiekowany, taki bardziej bezpieczny, że ktoś jednak jest jakaś organizacja, instytucja, do której może się zwrócić o pomoc, która może go dokształcić, doskonalić jego umiejętności, także jak najbardziej jest to organizacja wspierająca księgowych.
Uczestniczę dziś w konferencji Konel. Uczestniczę po raz pierwszy. Konferencja jest miejscem, gdzie wymieniamy doświadczenia na temat zawodu księgowego. Myślę, że warto uczestniczyć w tej konferencji z tego względu, że jest ona wspaniałym miejscem do wymiany doświadczeń, do wymiany wiedzy, umiejętności. Zresztą księgowi słyną od zawsze z tego, że stale dbają o swój rozwój, nawet jakby nie chcieli dbać, to ustawodawca o to dba. Więc myślę, że każdy, kto poważnie myśli o rozwoju swojego biura rachunkowego, kto poważnie myśli o zawodzie księgowego, powinien uczestniczyć w takiej konferencji i po prostu zyskiwać nowe umiejętności, nową wiedzę i przede wszystkim wymienić wzajemne doświadczenia właśnie w zawodzie, który wykonuje. Szczególnie zainteresowała mnie ostatnia część firmy Serve4Tax, która w bardzo prosty sposób powiedziała, że księgowi wiele rzeczy robią za darmo i dzisiaj już są takie czasy, że powinniśmy szalenie dbać o nasze kompetencje z jednej strony, a z drugiej strony uzyskiwać za nie godziwą zapłatę.
Księgowy jest jak wino. Im starszy, tym lepszy. I jeżeli ma możliwość jeszcze kształcenia innych ludzi, rozwijania pasji zawodowej, jak najbardziej. Oczywiście to jest zawód, który wymaga wielkiego profesjonalizmu i na pewno należałoby wdrażać elementy etyczne do tego zawodu, ponieważ jak wiemy, wszystkie kryzysy finansowe zaczynają się od kryzysów przede wszystkim związanych z różnymi Gospodarczymi kryzysami, zawsze wtedy, kiedy naruszone są zasady etyki zawodowej. Więc tutaj i tego przede wszystkim, i temu również służy dzisiejsza konferencja, żeby jakby wzmocnić biura rachunkowe, wiedzę i profesjonalizm. Ja od kilkunastu lat uczę rachunkowości również i w przeważającej części to są kobiety na tych zajęciach, ale coraz częściej zdarzają się jednak panowie. Więc całe szczęście, bo szczególnie po tej stronie technicznej, bo dzisiaj przecież rachunkowość przede wszystkim polega na tym, żeby wdrażać również wszystkie no, jakby technologie związane z prowadzeniem biura, prawda? Kiedyś zaczynaliśmy od Amerykanki, od Ascoty, dzisiaj to są już takie technologie, że i tutaj panowie są czasami lepsi. W zasadzie w tym zawodzie, mówię, wdraża się ciągle nowe technologie, ale również podejście do zawodu księgowego jest zdecydowanie inne. I tak jak pani mówiła wcześniej, tak, to te bizneswoman <laughs> również zupełnie jest inne podejście, zupełnie inna w tej chwili jest jakby sposób wykonywania tego zawodu. Ale cały czas profesjonalizm i przede wszystkim etyka. I to jest jakby to, co jest największe. I tutaj mówię, możemy czasami wrócić do Rzeckiego. Mówimy o tej uczciwości kupieckiej i tego czasami brakuje.